W pierwszym zadaniu mamy dane dotyczące różnych produktów, jaki był rodzaj wysyłki, jaki segment tych produktów i jaki produkt. Naszym zadaniem jest stworzyć tablicę z tych danych, a następnie z tej tablicy wyciągnąć tylko produkty z segmentu praca z domu i wkleić je w kolumnie z boku. Otwórzmy Visual Basic Editor w tym celu. Pierwszej kolumny nie będę potrzebował, więc stworzę makro dla drugiej i trzeciej kolumny. Sub produkty dim tablica. Tutaj podam wymiary. Wierszy będzie tysiąc dwieście osiemnaście, kolumny dwie, czyli jeden tu tysiąc dwieście osiemnaście, jeden tu dwa as string, ponieważ to będzie fragment tekstu. I stworzę sobie pętlę po wierszach i po kolumnach. W tym celu zdefiniuję sobie zmienne dim wiersz i kolumna as integer. Teraz rozpocznę pętlę for wiersz równa się jeden to tysiąc dwieście osiemnaście, for kolumna równa się jeden to dwa, next kolumna, next wiersz i tutaj tablica wiersz kolumna będzie się równała cells. W tym miejscu uwaga, będziemy rozpoczynać od drugiego wiersza, gdyż w pierwszym są nagłówki, których nie chcemy w naszej tablicy, oraz od drugiej kolumny, bo w pierwszej jest rodzaj wysyłki, a my nie potrzebujemy rodzaju wysyłki w naszym zadaniu. Wiersz będzie wiersz plus jeden i kolumna, kolumna plus jeden. Kończę nawias, zatrzymam sobie tutaj, otworzę Local z Window, odpalę makro, F pięć. Widzę, mam wszystkie zmienne zdefiniowane. Teraz będę musiał stworzyć pętlę, która wstawi mi tutaj wszystkie produkty dla segmentu praca z domu. For wiersz równa się jeden to tysiąc dwieście osiemnaście, next wiersz i jeżeli tablica wiersz jeden to będzie praca z domu, wtedy wstawimy w kolumnę na przykład O równa się tablica wiersz, tylko że druga kolumna, czyli nazwa produktu z każdego wiersza po kolei. Nie będziemy wszystkich wstawiać w komórkę O jeden, więc musimy sobie stworzyć jeszcze jedną zmienną, która będzie się przesuwała o wiersz w dół po każdym wklejeniu kolejnej informacji. W tym celu zdefiniuję sobie jeszcze jedną zmienną produkt. Na początku produkt to będzie jeden, a następnie tutaj dam sobie jeszcze end if. Produkt będzie się powiększał o jeden za każdym razem, gdy jakiś zostanie wstawiony. Czyli tutaj produkt równa się produkt dodać jeden. I nie będzie to w wierszu zawsze pierwszym, tylko w wierszu produkt. Odpalę makro. Widzę tutaj wstawiły się produkty, praca z domu, praca z domu i te kolejne produkty widzę w tej liście. Tutaj powinno być z małej litery, bo to jest istotne. Przejdźmy do kolejnego zadania. Tutaj będziemy mieli za zadanie policzyć średnią i sumę sprzedaży z tej tabelki. Sub sprzedaż. Zdefiniujemy sobie znowu tablicę dim tablica jeden to dwanaście s, tym razem long, bo to są duże liczby. Znowu jakaś zmienna do naszej pętli i w pętli zbierzemy dane. Znowu wstawię plus jeden, gdyż w pierwszym wierszu mamy nagłówek. Odpalę makro do tego momentu. Widzę, dane wczytały się do tablicy i tutaj jedna rzecz, która jest kolejną zaletą tablic, że można we funkcje Excelowe wstawiać bezpośrednio właśnie tablicę, nie trzeba jednego elementu. Tak jak tutaj bym sobie policzył średnia, to tak samo mogę wpisać range B czternaście application worksheet function average tablica. Jeszcze muszę zamienić kropkę na równa się. Odpalę tę linijkę i się policzyła. Suma będzie analogicznie. Skopiuję sobie kod, tym razem w wierszu piętnastym i zamiast average będzie sum. Działa również suma. Dane rozdzielone przecinkiem możemy z pomocą funkcji split zamienić również na tablicę. Widzimy, w pierwszym wierszu mamy jakieś nagłówki, to są informacje o studentach, czyli mamy nazwę szkoły, płeć, wiek, gdzie mieszkają, wielkość rodziny i tak dalej. A tutaj informacja o danym studencie, czyli szkoła G P, jest to dziewczyna, osiemnaście lat i tak dalej. Zdefiniujemy sobie znowu tablicę, tym razem wariant, bo nie wiemy, ile będzie tych wierszy. Tablica to będzie się równało funkcja split. Podzielimy sobie kolumnę B pięć i będzie się dzieliło po przecinkach, gdyż przecinki w danych rozdzielają nam te elementy. Tylko tutaj A pięć, nie B pięć. W tablicy mamy już wszystkie dane. Wstawię sobie w kolumnę F. Zobaczę, ile ich jest. trzydzieści dwa. Range F jeden do F trzydzieści dwa równa się tablica. Widzę, że w ten sposób nie działa, więc wstawię za pomocą pętli dim licznik as integer for licznik równa się jeden to trzydzieści dwa, next licznik i w tym miejscu będę wstawiał w każdą komórkę po kolei w kolumnie F, czyli range F and licznik równa się tablica licznik. Pobrały się nagłówki. Analogicznie zrobię z komórką B sześć, tylko wstawię ją w kolumnę G. Tutaj będzie G i tym razem A sześć. Zostały dane prawidłowo pobrane.